Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, a to jest Message for You. Dzisiaj bardzo krótka wiadomość. Jesteś doskonały, doskonała taka, jaka jesteś. Zaakceptuj siebie. Dokładnie tak. To jest pierwszy krok do zmiany, do początku nowego życia. Musisz zaakceptować siebie na wszystkich poziomach. Przeszłość już nie istnieje, ona jest martwa. Już ją trzeba zamknąć. To jest zamknięty rozdział w twoim życiu. Jeżeli coś było nie tak, możesz zawsze to zmienić, ale nie ma sensu już do tego wracać. Dzisiaj jest nowy dzień, nowa szansa, nowa możliwość. Ale pierwszym krokiem do zmiany życia, do tego, żeby wykreować go sobie na własnych warunkach, w zgodzie ze sobą, to jest zaakceptowanie siebie w stu procentach. Było, minęło. Czasami tak mówimy i to jest bardzo dobre podejście. Dlatego najpierw zaakceptuj to, kim jesteś teraz i jeżeli chcesz coś zmienić, to to jest punkt wyjścia. Wybacz sobie przeszłość, zapomnij o tym. Może nie zapomnij, ale uwolnij. I zostaw te żale, troski, rozczarowania z przeszłości w przeszłości. I z optymizmem, wiarą idź w przyszłość, ale tak jak powiedziałam już, pierwszym krokiem jest zaakceptowanie siebie w stu procentach. Jestem taka, jestem taki, postaram się być lepszą, lepszym, bo wszystko jest możliwe. Każdego dnia możemy zacząć od nowa. Z całego serca tego życzę. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.